Dzień dobry wszystkim. Jest kolejny wspaniały dzień. Chociaż trochę deszczowy, ale i tak wspaniały. Dzisiaj chciałem trochę powiedzieć o referencjach. Temat przyszedł mi na myśl w związku z wysłuchaniem pewnej takiej audycji na temat pogrzebów w ogóle. I tam jakby ludzie zastanawiali się, co powiedzą o nas, o każdym z nas w trakcie nie wiem, pogrzebu, co mogliby o nas powiedzieć ludzie. Czyli przyszło mi na myśl, no kurczę, takie referencje. Co jakby, czym się charakteryzujemy, co nas wyróżnia, co o nas powiedzą. Z racji, że temat jakby pogrzebu, mam nadzieję, jeszcze jest mi w oddali, no to przyniosłem to na takie podwórko nasze handlowców, na podwórko sprzedaży i się zacząłem zastanawiać, co by było, jakbym musiał w tej chwili, nie wiem, zmienić firmę, rozstać się z firmą, zmienić stanowisko. Jakie referencje bym otrzymał od swojego, nie wiem, zespołu, od swojego przełożonego? Czy jakby to są tematy jakby dobre? Czy jestem dobrym pracownikiem? Czy może jednak mam nad czym pracować jeszcze? Potem jeszcze bliżej, jeszcze bardziej to zawęziłem. Tak się zacząłem zastanawiać, jakby zmienili mi teraz teren, jakbym nagle musiał jeździć do innych klientów, rozmawiać z innymi ludźmi, to co ci klienci dotychczasowi mogliby o mnie powiedzieć? Co oni by mogli jakby mi przekazać, żebym ja miał jako swoją wizytówkę, jako swoje portfolio? I zacząłem jakby zastanawiać się nad tym i okazuje się, że to jest takie jakby takie spojrzenie w tych takich różnych płaszczyznach jakby jest jakby kolejnym takim elementem, który pozwala nam szukać ścieżek do rozwoju. I na pewno warto co jakiś czas się zastanowić, czy w danym momencie, jakby nagle trzeba było, nie wiem, zmienić pracę, zmienić klienta, to czy z wszystkimi klientami, czy wszystkie jakby oferty, wszystkie jakieś usługi, czy to wszystko jest dograne, czy to wszystko działa, czy jeżeli w tym momencie to rzucisz, czy to dalej będzie tak dobrze działało i czy ci klienci wystawią o tobie dobrą opinię, czy będą cię polecać.
Jestem przekonany, że wszyscy mamy wielu wspaniałych klientów, którzy chętnie z nami współpracują. No i też pewnie takich trudniejszych, z którymi ta współpraca może mniej się układa. Warto zastanowić się nad jednymi i nad drugimi. Warto może porozmawiać z jednymi i z drugimi, żeby właśnie zrobić sobie takie dotychczasowe podsumowanie pracy, którą włożyłeś, którą wkładasz na co dzień i zobaczyć, gdzie jeszcze są elementy, nad którymi można popracować, co można zmienić. Może coś jest takiego, co odwlekasz w czasie, coś się może trochę gromadzić, a może pora jest jakby rozwiązać tę sytuację, żeby właśnie w razie czego mieć same dobre wspomnienia, same dobre opinie, same dobre referencje. Tyle na dzisiaj. Miłego dnia życzę i do usłyszenia. Hej!